Siemano widzowie, no cóż, dawno nie robiłem odcinków z głosem, a dzisiaj sobie zagramy Bed Wars. Dzisiaj jest odcinek z Bed Wars i wreszcie z głosem. No cóż widzowie, dawno nie robiłem odcinków z głosem, tylko cały czas z muzyką. A więc dzisiaj jest już znów odcinek z głosem, widzowie. I dzisiaj sobie tak zagramy w Bed Wars. <clears throat> Postanowiłem, że zrobię odcinek z Bed Wars, widzowie. Zostawcie subika i lajka. A więc lecimy i zapraszam do oglądania. Już sobie zaczniemy grać, widzowie. Okej. Ła. W ogóle widzowie, za bardzo nie umiem grać w tą grę. To dopiero wczoraj ją zainstalowałem. To była ta premiera. W ogóle, kurczę, tutaj zabrał diamenty. Powróciłem z powrotem. Nie wiem, nie da się jakoś chyba tego brać. Ale dobra. Stawmy to, widzowie. Bo ja tylko burzyłem na premierze, jak nagrywałem. Bo wtedy jeszcze się w ogóle nie znałem za bardzo. A teraz już trochę się znam. No ale widzowie, za bardzo nie umiem grać w tą grę. Powiem, że za bardzo w tą grę nie umiem grać. Ale ta gra chyba jest w Minecrafcie na serwerze. Okej. Chyba pierwszy raz mi się udało kogoś zabić. Nie. Okidoki, widzowie. Zawsze jak nagrywam odcinek z głosem, to tak sobie ściszam telefon, żeby mnie było dobrze słychać. Mam ściszony telefon. <clears throat> Okej. Nie wiem, może będę mówił tutaj głośniej. Co jest zabudowane. Sobie zburzymy, widzowie. Na razie okej.
I okej, już sobie możemy przejść. Nie wiem, może mi się przyda ten klocek, sobie go zburzę. Co to? Kurde, nie widziałem. Na razie, widzowie, na razie przyznam, że jestem słaby w tą grę. No to dopiero wczoraj zainstalowałem i za bardzo się nie znam. Hop. Okej. Okej. Zabiłem tego stworka. I tego <laughs> stworka. Ale okej, zabiłem go. Nie wiem, co się stało. Ale w ogóle długo, widzowie, przyznam, no, że odcinków z głosem dawno nie robiłem. Widzowie. Tylko cały czas z muzyką i z muzyką. Ale nie chce mi się tak już montować, no i wreszcie postanowiłem robić z głosem odcinek. Zostawcie tutaj lajka i suba, jak już mówiłem. I widzowie, miałem 90 subów, widzowie, już bym miał 100 subów, nawet 100 ileś. YouTube mi odjął, no i kolejny raz już mi odjął, miałem 70 ileś. No nie wiem, YouTube to są chyba jakieś złodzieje, ale nie wiem. Nie wiem czemu. Odejmują. Ja wiem, chyba odejmują i komuś innemu dawają, ale nie wiem. Bo YouTube to jakieś złodzieje chyba, widzowie. Każdemu odejmują, no. Ten YouTube, taki YouTube. Jeszcze jeden klocek mi brakuje. Nie, w sumie to mogę przeskoczyć nawet, niepotrzebne mi to. Okej, hop. W ogóle tym się niszczy, lol. Okej, jest taki gościu, tego nie, to jest mój jednak. O, tu jestem. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekam.
Kurde, widzowie, powinienem go zabić, a nie uciekać. Ale okej. Ale za bardzo się nie znam w tej grze Bed Wars. No troszkę znałem tą grę, ale nie wiedziałem, co to jest za gra, ale nie instalowałem jej. Ale postanowiłem ją zainstalować, sprawdzić, co to jest, no i postanowiłem ją nagrywać, widzowie, jak widzicie. Na pewno podoba wam się Bed Wars na moim kanale. Robiłem premierę, na pewno byliście. Tylko niektórzy byli na premierze. Widzowie. Zrobiłem premierę Bed Wars wbija na kanał. A może w sumie nawet z tego odcinka też zrobię premierę, ale nie wiem. Bo teraz w ogóle robię dużo premier. Bo dawno już nie robiłem, to postanowiłem znowu robić premiery, widzowie. Bo premiery są fajne. Nie wiem, może nawet sobie zrobię z tego odcinka premierę, widzowie. Ja będę mógł nawet. To jeszcze sobie tutaj nagrywamy. Śmigamy z Bedwarsem, widzowie. Oj. Kurczę, tutaj spadłem. Tutaj mnie dobrze słychać, jak mam wyciszony telefon, ale zawsze to tak mnie dobrze nie słychać. No bo uff, jak mam zgłośniony telefon, no i słychacie muzyczkę, no to widzowie, tak mnie źle słychać. Wtedy. A teraz tak tam zawsze mam wyłączony ten. Mam wyciszony dźwięk, żeby mnie było dobrze słychać na odcinku, widzowie. Teraz tak zawsze mam. I wtedy jest spoko. Dobrze mnie słychać. Jest spoko. Widzowie. <clears throat> Przepraszam, tutaj sobie musiałem odkaszleć. Nie wiem, za bardzo tutaj nic nie robię w tym Bedwarsie, bo tylko gadam. O sobie chyba chodzę. No ale muszę ich zabijać. I zbierać diamenty, no i nie wiem, niszczyć to, żeby to zdobywać, no i budować z tego. I budować, jeszcze się postawia łóżko, no i się tak buduje. Zabudowuje. Okej, może go pokonamy. Nie, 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 nie. Nie no. No ale spoko. To na razie początek. Na razie mój początek w Bedwarsie, widzowie. No więc... No to widać, tak. Wczoraj dopiero zacząłem grać. Każdy tak ma na pewno, no widzowie. No przyznam. Okej, widzowie, postanowiłem, że zrobię z tego odcinka premiery. Na pewno będzie fajnie. Okej, tu. Tak jak oglądacie tą premierę, to dzięki za obejrzenie tej premiery, widzowie. Widzowie, dzięki, że oglądacie tę premierę. O kurczę, ale mnie walnął. Buchnął mnie tak.
Okej, okej, okej. Okej, jakoś go tutaj zabiłem. Anioł. Anioł sobie odleciał. To tutaj jest. Aha, tutaj jest ten. Dobra, widzowie, nie wiem, już możemy kończyć z odcinkiem, widzowie. To był taki odcinek. 10 minut. Zawsze bo takie robię albo po 11, albo po 12. Ale dobra, widzowie. W tym odcinku to już na tyle. Dzięki za obejrzenie premiery naszego odcinka. Naszego odcinka premierowego. Dobra, widzowie, a ja się już z wami żegnam. I dzięki za obejrzenie tej premiery. Wpadajcie na więcej premier. I wbijajcie też na tą premierę. No i nara, widzowie, co wam powiem. Nara.